25 listopada w Gimnazjum im. Czesława Miłosza w Topoli Królewskiej odbyły się otrzesiny klas pierwszych. Imprezę poprowadziła Klaudia Kałużniak i Łukasz Sobola z Zarządu Samorządu Uczniowskiego. Skąd czerpałaś pomysły na konkurencję dla pierwszaków?
Pomysły na konkurencję dla pierwszaków czerpałam z internetu. Pomogli mi w tworzeniu scenariusza moi koleżanki, koledzy z klasy oraz przedstawiciele samorządu uczniowskiego.
Konkurencje, które wymyślili starsi uczniowie dla swoich kolegów i koleżanek, były bardzo różnorodne. Między innymi kociaki musiały wypić mleko z miseczki, wymrauczeć piosenkę, wykazać się wiedzą o szkole, narysować jednego z nauczycieli i turlać kłębuszek wełny nosem.
W jakiej konkurencji brałaś udział?
W mojej konkurencji musiałam wymrauczeć piosenkę, którą usłyszałam przez słuchawki.
I jak sobie poradziłaś?
Poradziłam sobie dobrze, moja klasa odgadła piosenkę i zdobyła 4 punkty.
Czy podobały Ci się otrzesiny?
Tak, podobały mi się, były bardzo dobrze zorganizowane.
Pierwszoklasiści zaprezentowali nam stroje andrzejkowe, z których jury w składzie pani Małgorzata Jeziorska, Magdalena Jasiaczek, Marta Kowalczyk, Katarzyna Bednarek, Alicja Zarzycka-Durda i uczennica Justyna Drozdowska wybierały najkreatywniejsze ubranie.
Najlepiej w konkurencjach poradziła sobie klasa pierwsza A. Zdobyła ona bonus zwalniający z pytania danego dnia.
Dziękujemy za obejrzenie naszych relacji i zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmików.